Dwie pozycje keksualne, które będą obowiązywać przy tegorocznych świętach. Pierwsza na Mikołaja. Najpierw wjeżdża rózga, później wjeżdżają aja. I druga mm, sytuacja to pozycja na renifera. Mój dzyndzelek, twoje usta sponiewiera. Dajcie znać, czy będziecie je stosować na tegorocznych świętach, przy tegorocznym ym, stole, czy też wstrzymacie się, a może macie inne ym, techniki, tudzież inne właśnie asortymenty pozycji. Można te pozycje również mieszać, czyli dzyndzelek będzie odwrotnością kakałka, a kakałko pójdzie w drugą stronę, no bo co nie sponiewiera, temu oczy nie dziwne. Drodzy Państwo, życzę Wam wszystkiego dobrego, no ale pamiętajcie, jak ładujecie w tył, to nie po makowcu, bo zostają różne, wiecie, niestrawione sytuacje, a to rodzyna wyskoczy, a to bubka, a to śrubka. No, są to trudne później doświadczenia i my później po tych świętach mamy kupę, kupę roboty. Pozdrawiam.